La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Here in the forest, dark and deep, I offer you eternal sleep.
Strach cię dopada, dziś cię nie ominie żadne zło. Chociaż chcesz bardzo, by jak najszybciej minęło to. Walczysz sam ze sobą, choć to nie jest proste, bo psychika już dawno wprowadziła cię głęboko w mrok. Dostrzegłeś tam coś, czego nie widziałeś nigdy wcześniej. To wypędza ksiądz zawsze, kiedy chodzi po kolędzie. Dzisiaj go nie będzie, już nikt tam ci nie pomoże. W ten tak wyjątkowy dzień zobaczysz wiele strasznych stworzeń. Cukierek czy psikus, dziś to nie jest już zabawa. Z każdej strony to nadciąga, bo szykuje się obława najgorszych emocji miks. To jest pojebana sprawa. Dziś niestety nie pomoże nawet wypalona trawa. Lepiej się przygotuj na doznania wcześniej niepoznane, bo ludzie ofiary na tą noc zostały już wybrane. Ty należysz do nich, już nie będzie ciebie tu nad ranem. W halloweenowych ozdobach nieczyste moce schowane. Dynie z twarzami podpalone ogniami, wycięte ozdoby karmią się duszami. Nietoperze, czarne koty stają się dzisiaj szpiegami. Prosto spod bram piekieł przez szatana są wysłani upiory i zjawy. Pokazują się nocami, czekają dziś na was za cmentarnymi bramami. Dziwne zachowania wśród ludzi, których już znamy. To czarownica dziś steruje ludzkimi umysłami. Nie wiesz, skąd się wzięło? Ja ci powiem, wiedz to. Sam go zapraszałeś z każdą wciągniętą kreską. Myślisz, że to piekło? Nic bardziej mylnego. Pokażę ci wielkość swą, gdy zwariujesz już przez niego. To jest demon, ten co tutaj bardzo pragnie twojej duszy. Właśnie przez niego twoja psychika się tak łatwo kruszy. Jesteś taki mały, on przy tobie taki duży. Zasieje w twej duszy ziarno zbyt emocjonalnej burzy. Ten, kto zasiał wiatr z tej strony, burzę z tamtej będzie zbierał. Ten, kto zasiał burzę z tamtej, kiedyś pewnie już umierał. Ten, kto już po ciemnej stronie, niekoniecznie sam wybierał. Ja stamtąd wychodzę na zlecenie, szukam żywiciela. Pod postacią tego traka wprowadzam do ciebie go. Twoja dusza to świątynia, którą zmieni czarną mszą. Ta piosenka to modlitwa, ty już zacznij zmawiać ją. Lecz nie myl jej z chrześcijańską, bo to jest szatański zwrot.
Dynie z twarzami podpalone ogniami, wycięte ozdoby karmią się duszami. Nietoperze, czarne koty stają się dzisiaj szpiegami. Prosto spod bram piekieł przez szatana są wysłani upiory i zjawy. Pokazują się nocami, czekają dziś na was za cmentarnymi bramami. Dziwne zachowania wśród ludzi, których już znamy. To czarownica dziś steruje ludzkimi umysłami.